Serdecznie witam. Serdecznie witam wszystkich uczestników Ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży Wędkarskiej P Z W na gościnnej ziemi łowickiej. Proszę kolegów, spotkaliśmy się tutaj, żeby rozegrać w sportowej atmosferze zawody. Życzę wszystkim, żeby wszyscy uczestnicy tych zawodów mieli pełną satysfakcję z pobytu w naszym okręgu i żeby mieli duże sukcesy sportowe. Witam również przedstawicieli Zarządu Głównego, kolegę Chądzyńskiego, kolegę Kidawskiego i przewodniczącego Komisji Młodzieży Zarządu Głównego, kolegę Misia. Życzę wszystkim uczestnikom dużych sukcesów i naprawdę szczerze i serdecznie Was wszystkich witam. Dziękuję.
Dziękuję panu prezesowi. Teraz proszę o głos kolegę Misia.
Droga młodzieży, drodzy opiekunowie, cieszę się, że znaleźliście czas, żeby w ten wakacyjny okres przyjechać do Skierniewic, do naszego zaprzyjaźnionego okręgu. Zawsze proszę młodzież o to, aby brawami uczciła tych, którzy zechcieli poświęcić swój prywatny czas i przyjechać z wami. Brawo młodzież! Chciałbym też wspomnieć dzisiaj o takiej bardzo przykrej dla nas sytuacji. Zdarzyło się wczoraj nieszczęście w naszym okręgu, ponieważ zginęła instruktorka wędkarstwa rzutowego, którą przygotowywaliśmy, i dlatego chciałbym, żeby Monikę Lubojańską uczcić chwilką ciszy. Jeżeli możecie, bardzo będę za to wdzięczny. Dziękuję bardzo.
Tak, dziękuję bardzo koledze. Myślę, że oddamy głos osobie teraz najważniejszej, która przejmuje tu rządy dyktaturalne. Kolega Krzysztof Chwastek, sędzia główny tej imprezy.
Dziękuję bardzo. Jak dostałem głos, czyli kończymy odprawę. Rozpoczynamy zawody rzutowe. Mamy parę minut opóźnienia. Myślę, że za pięć minut już bez treningu każda, każdy zawodnik, wszyscy zawodnicy przygotują się do startu. Za chwilę otrzymacie koperty z harmonogramem, z numerami startowymi, którzy wszyscy zawodnicy, powtarzam wszyscy, mają mieć przyklejone na plecach. Tylko i wyłącznie. I książeczki startowe, tak jak to było na każdych zawodach. Ja może wytłumaczę, bo jest kilku nowych uczestników. Każdy z Was dostanie książkę startową. Oczywiście kolory są tak jak na każdej olimpiadzie. Zielony dwunastolatkowie, czternasto yy, żółty i niebieski przy szesnastolatkach. I na takich samych kolorach będziecie mieli wyniki oczywiście na tablicy tam yy, blisko domku numer trzy. Bardzo proszę, żeby każdy zawodnik przychodząc do swojej, na swoją rzutnię, na swoją kolejkę, miał przygotowaną książeczkę, czyli jeżeli to będzie Arenberg, pierwsze dwie kartki, to akurat nie mam białej, bo pokazałem sędziom, więc jeżeli to będą dwie kartki, podkłada je pod spód okładkę i taką książeczką przychodzi na swoją rzutnię. To samo dotyczy następnej konkurencji, czyli żółta zostaje dla niego, dwie kartki następne na skisza i tak podchodzi na rzutnię. Na odległość, od razu mówię, bo też były pytania w Błażejewku, nie ma książeczki, będą listy zbiorcze i ostatnie kartki zostają Wam na popołudniową konkurencję na test sprawnościowy. Także proszę nie, nie zgubić książeczki, nie giąć jej. Po skończonych konkurencjach zostaje ona dla Was. Możecie z nią zrobić, co będziecie chcieli. Ja teraz rozdam kopertę. Skierniewice. Skierniewice.